W dzisiejszym odcinku konkursu niestety nie będzie, ale chciałbym was zaprosić do uczestnictwa w konkursie, który był odcinek temu na Lua Executora na 7 dni i zapraszam na mojego Discorda, który jest w opisie. Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku trollowania fivem, to już jest chyba 11, a tutaj jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcesz się na tej liście znaleźć, zostaw subika i lajka. A ja już zapraszam do oglądania filmiku. Cześć!
Widzę.
Siema, bombimy się?
Zaraz będzie.
Nie mów nic na Discordzie, bombimy się?
Ogarnij się, bo zaraz.
Kurwa, co ogarnij się? Co do mnie pięści, kurwa, debilu?
Nie ruszaj się, gnoju, nie rusz.
Co kurwa, nie ruszaj się, auć.
Ma ze swoje.
Ja ci kurwo dam. Rozpierdolę cię kurwa na ośce. Bo już kurwo nie żyjesz. Miłego dnia. Dobra, gdzie jesteś?
Spawn, spawn.
Ale kurwa, gdzie jest pan, jak ciebie tu nie ma? O, widzę cię, widzę cię, ja w tej kurwa kosiarce jestem. Idę do ciebie.
Wychodzi z auta. Ja mam klamkę, mam karabin w plecaku.
Wypierdalaj z tego auta. Wypierdalaj z tego auta w tej chwili.
A co wy macie? Auta nie macie. Nawet nie macie klamy. Co wy mi zrobicie?
Mamy klamy, wypierdalaj z tego auta, otwieram drzwi.
No to pokaż.
O kurwa, nie ciebie. Otwieram cię, wyrzucam cię z auta. Goni go, goń go. Leży.
Dobra, dobra.
Ała, ała, ała.
Leżysz to leż. Chodź szybko, szybko, szybko. Wow, wow, wow! Dzień dobry, dzień dobry, przyjechaliśmy kupić.
Dzień dobry,
Jechać.
Proszę odjechać.
masło kupiliśmy.
W tym momencie.
Chodź, wsiadamy do jego auta. Do miłego dnia!
Ła.
Ukradłem mi auto, chodź tutaj, podjedź. Auta nie mają. Podbiegnij tutaj do mnie. O, dobra, podjedź, no. Auta, jakie kurwa napadowcy nie mają. Sertowcy, napadowcy. Dawaj, dawaj, wsiadaj do mnie. Dobra, dobra, czekaj. O kurwa, jej, jej, typ jakiś wysiada, uważaj! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Wsiadaj!
Ty.
No.
No, no, no.
Mam klucz, to nie mam kluczy, nie mam kluczy, więc ja się boję, że nas zastrzeli ktoś. Dobra, ze snajperki idę ich zabić.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, no daj mi klamę, daj klamę, daj.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ze snajpy ich.
Dobra, snajpujemy.
Zakładników.
Cicho. Dobra, mówimy już na Discordzie, bo oni nas słyszą przez voice chat, tak jakby, nie?
Dobra.
No zarąbane.
Dobra, tutaj czekaj chwilę, bo ja kurwa chcę, wiesz co chcę zrobić? Chcę
No dawaj.
No to
zrobić taktyczny kurwa explosive gun, czekaj. Patrz na to.
Dobra, dawaj.
Oni nie będą wiedzieli, co się stało. Czekaj chwilę.
co wy na to, dobra, to zrobimy, to co wy na to, żebyśmy zrobili po prostu tak, że
Spierdalamy stąd, spierdalamy.
Zginąłeś?
No.
Ty kurwa debilem jesteś. Co ty kurwa nas ramujesz, kurwa debilu jebany?
Tam jest Baśka, tam jest Baśka.
Wiem, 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 ale ja kurwa tego debila. Ty, a co ty kurwa robisz? Co ty kurwa robisz? Słyszysz? Ty kurwa debilu jebany.
Co?
Dobra, zapisuj się do kolejka. What's poppin'? Yeah.
What's poppin', mate? O kurwa.
O kurde.
Spierdalam stąd. Łysy jebany, co ty mnie Ej, ale co ty mnie kopiesz? Tak nie wolno. Nie bij mnie, proszę. Nie bij mnie, jestem z gangu Rodrigueza. Ała. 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 Jeszcze cię kurwa łysy dopadnę. Chodź tutaj łysy. Słyszysz? Podejdź. 34. Miłego dnia, zaraz wrócę. Warto bez Boga dołączyć na Discord widzowie detektywa?
Tak, bo są tam zajebiści ludzie.
No i gadam czasami z widzami, więc zapraszam. Link w opisie. Ała! Co ty robisz?
Sorry, sorry, nie! No ja fan, ja fan, Ja fan, ja fan!
Ty fan? Ty fan? Ty
Kolega też! Ja tak! Tak, Do pały!
fani? Jo.
Do pały najlepsze słowo! Ja, mordo, ja jestem na Discordzie, ja murzyn jestem!
Jo, pierdolę, ale faza. Ale że wy stream snajpujecie mnie i zabiliście mi kolegę?
Ja, kurwa, bierzemy go na szpital!
Ja go biorę, kurwa, zostaw mnie, łysolu.
Dobra, kurwa, do pały, do pały!
Zostaw, nie przeszkadzaj w odcinku, atencjuszu.
Będę na odcinku?
Będziesz na odcinku, ale zostaw mnie.
Kurwa, dobra, Fame MMA robimy!
Ja spierdalam, bo wy kurwa cyrk robicie.
Kurwa, Ej, chodź tu,
Zostawcie mnie.
Biorę motor.
Zostawcie mnie, fanboje, zostawcie mnie. Spierdalamy stąd, fanboje nas gonią. Ja pierdolę, ale...
Uciekamy.
Ale pościg.
Uciekamy.
Pisz o rewa może, co? Bo kurwa fanboje nas gonią, przypad troszeczkę.
Report. Można, rewa. Jakie ID mam?
138, napiszę dostać VDM-a. Dobry wieczór, co się tu stało?
Siema, jak bijesz kolegę na motorze?
Tego, jest przyczepiony do siadełko.
A.
Ała.
Ej, możecie go uleczyć? Macie takie możliwość?
Kogoś, kto jest na komendzie i mógłby mi otworzyć drzwi, ponieważ nie mogę sam.
Macie możliwość uleczenia go?
Nie.
Ale kurwa.
O, medyk, medyk, mediko, mediko! Medyk, ulecz mojego kolegę, co? Leży tutaj, o.
Tak, już biorę.
Wow, ale faza tutaj się dzieje. Tutaj medyk.
Dzień dobry.
On tutaj potknął się. Jakie kurwa fanboje jebane. To tak policja zawsze tak agresywna?
Wracamy na patrol.
O tutaj pana przenoszę. Tutaj, o, ustawiam.
Szybko, szybko, bo my potrzebujemy. Szybko pan go leczy! Na strzelankę musimy wracać!
Co pan powiedział?
Tego, paintballa bawimy się. Paintball, paintball.
Pan...
Paintball to jest!
Let's go.
Proszę się obrócić pana.
Paintball!
Proszę się
Ej,
Let's go.
obrócić. Proszę się obrócić pana.
motor mi zniknął, motor mi zniknął.
Proszę się obrócić. Proszę się obrócić.
Motor mi zniknął.
Gramy CSGO.
Ma pan
Dlaczego? Dlaczego? My gramy w kawiarence, w CS-a, to jest taka...
Dobrze, widać,
Ma 5 sekund.
Nie strzelaj mnie!
Raz, dwa,
Nie podaję się!
Dałby ktoś jedzenie, dałbyś ktoś
trzy. Obróć się. Obróć się.
że pan żadnych ran nie ma, to do
Obracam się, obracam się!
Dałby ktoś jedzenie?
widzenia.
Celuję do ciebie.
Nie strzela pan we mnie, nie strzela pan we mnie, nie strzela pan we mnie.
Stój, bo tutaj...
Dlaczego? Dlaczego pan...
Celuję do ciebie. Stój, stój, bo strzelę do ciebie.
Ale co pan robi? Co pan robi? Co pan robi?
Strzelę do ciebie. Stój.
Broń mnie, bracie czarny! Broń mnie!
Obróć się.
Black Lives Matter!
Dobra.
Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter!
Medyk, dasz picie?
Black Lives Matter! Black Lives Matter! Strike!
Czekaj chwilę, weź.
Black Lives Matter! Black Lives Matter!
Ja zaraz zemdleję z głodu.
Black
Nie mam jedzenia,
Stój,
Lives Matter!
proszę pana.
obywatelu, stój.
Black Lives Matter! Black Lives Matter!
Celuję, obróć się, obróć się.
Dlaczego?
Stój, celuję.
Nie, dlaczego? Black Lives Matter.
Ty auto mi zajebali.
Czemu strzelacie w mojego kolegę czarnego brata?
Ty, ej, podwiózłbyś mi na szpital?
No.
Jak najbardziej.
Podwiózłbyś mi na szpital, bo mi ukradli.
Potrzebujemy, on jest ranny, wy nie rozumiecie, a wy mnie łapiecie w ogóle, bez sensu.
Ty podwieź na szpital.
Chodź, bracie czarny. Tutaj nie tolerują czarnych.
Wysiadasz, wysiadasz, wysiadasz.
Wysiądź.
Dobra.
<laughs> Kurwa, zwinął mi.
Dobra, jakoś pana utrzymałem. No nie, biegniemy z buta.
Ukradnę auto, ukradnę auto. Gdzie ty? Jedź tam, gdzieś tam gdzieś.
Zabiłem go, zabiłem jednego.
Salam alejkum. Bombę wam w plecaku.
Wracaj, medyk, podaj się!
Jeśli wyjdziesz, to bomba wybuchnie.
Podaj się, medyk, podaj się! Ręce, puszczaj tego policjanta, puszczasz go.
Słyszałeś?
Dobra, dobra.
Możesz skakać.
Puszczasz go i idziesz stąd.
Skacz, albo zaraz bomba wybuchnie.
Było mojego czarnego brata powijać. Znaczy mnie w sumie. O kurwa, nie trafiłem. Ech. Ech. Ech.
Gdzie ty, gdzie ty?
Tam, gdzie się strzelaliśmy. Wszyscy tutaj leżą i leżą wszyscy policjanci. Zabiłem ich. Ech.
Leżysz.
Dobra, to jadę tam. Z jakimś no-name'em.
Leżysz. Leż, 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 kurwo, czarnego brata atakować.
Też go zabij zaraz.
Leż, leż. Wejściówkę na prywatny parking tutaj kupiłem.
A to jest policyjny parking.
A. Nie no, ja przeczytałem w internecie, że tu normalnie skupił, pan mi sprzedał.
A to tam obok.
$200 zapłaciłem, żeby tu zaparkować.
To tam obok.
Nie, nie, właśnie mówili tego. Miejsce B11, czyli tutaj B11 pisze.
No tak.
Więc...
No proszę pana, proszę stąd zjechać, to jest teren policji.
Nie no, proszę pana, ale tu pisze B11, ja kupowałem bilet na B11. To coś...
Nie no, to jest miejsce szeregowe.
Nie no, to chyba pomyłka coś, pomyłka. Może pan, może to... Wie pan co, może pan się pomylił, może tam jest policyjny parking, tu jest prywatny, no bo...
Dobra, jest, mam postać już.
Nie no, tu jest.
Nie wiem, ja z policją się kłócę.
Gdzie ty?
Nie wiem, ja proszę pana mówię panu tak, ja tutaj jestem...
Pod komendą, ta?
Tak, ale taką inną, przy tym, odholowniku na który niektórzy...
To może niech pan tam pojedzie.
Nie, ja tutaj proszę pana zostaję, ja tutaj kupiłem wejściówkę, a nigdzie nie zamierzam stąd się ruszać, dopóki pan mi nie udowodni, że jestem w błędzie.
Proszę pana, to jest parking policyjny, proszę stąd wyjechać.
A gdzie tu jest napisane? Gdzie tu jest napisane tak?
Na wejściu.
Idę sprawdzić, poczeka pan chwilę.
Powinna być tabliczka.
Sklep elektroniczny.
Nie mów nic na razie.
Dobra.
Nic nie widzę oprócz graffiti.
Wyjechać.
Poczeka pan chwilę.
Halo, halo.
Nie, nie, przepraszam, ja tylko tutaj czekam pan, dokończę moje arcydzieło, już jadę.
Nie.
Okej, poddaję się, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, opuść broń, opuść broń.
Stój.
Opuść broń, poddaję się, opuść broń, ale opuść broń.
Siadaj, siadaj.
Opuść broń. Opuść broń, poddaję się, nie strzelaj, nie mogę. Wysiąść nie mogę, grawitacja. Wysiadam, wysiadam, spokojnie, wysiadam. Wsiadam, o kurde, wysiadam. O kurde, ale mną poniewiera. O Boże, ile emocji tutaj we mnie jest. Proszę pana, opuści pan tą broń.
Proszę zsiąść z motocyklu, bo użyję
Ja mam tego, tego, ADHD mam, ADHD. To jest ten. I zespół niespokojnych rąk mam.
siły.
Proszę opuścić broń. Zespół niespokojnych rąk.
Proszę podnieść ręce i pokazać dowód osobisty.
Zespół... Dobra, już pokazuję. Wybrałem tego w schowku na motorze mam. Już pokazuję panu. Tutaj, kurde, gdzie jak to zostawiłem. Proszę do mnie nie celować, bo się stresuję.
No to proszę zejść z motocykla.
Schowek otwieram, proszę pana. Potrzebuję pomocy. Tutaj... Spokojnie, ja tylko przeparkowuję, o kurwa.
Jadę, jadę, jadę.
Pomocy! A, goni mnie policja!
Gdzie ty, gdzie ty?
No tego, jak... To ty? To ty? <laughs> Ja pierdolę.
No, no.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Jesteś?
Jestem.
Jakby coś ja tyła porywam, czekam aż wyjdzie z chaty.
Ej, spokojnie, to ja.
Ręce, ręce, ręce!
Ej, to ja, jestem w białych, jestem w białych.
Co z tego, że jesteś w białych? Już nie jesteś w białych. Aresztuję cię.
No nie, ale ja się koleguję.
Idziesz ze mną. Idziesz ze mną, kurwa, idziesz ze mną, nie do mieszkania, bo cię...
Dobra.
Kurwo jebana. Mam cię? Tak, to ty se możesz. Tak, to on se może. Czemu?
Chcesz pojeździć?
Nie. Ale poddaj się.
Co ty odpieprzasz?
Poddaj się!
Super, fajnie.
No, poddaj się.
Przepraszam, nie to. Aha, no super.
Wyjąłeś klamę, sorry. To był odruch, przepraszam cię za to. Że... Pierdalam. O kurwa, gonią mnie. Gonią mnie syreny. Witam panie władzo, władz papen.
Na pobocze zapraszam.
Dlaczego? Jaki jest powód?
W tym momencie.
Jaki jest powód?
W tym momencie.
Jaki jest powód?
Powiedziałem coś.
Jaki jest powód?
Rozejść się na poboczu.
Na pobocze.
To spierdalaj. Ała! O.
Ja pierdzielę. Aha.
Nie, tam kurwa już nie ma. Chodź, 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 chodź do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Co robimy?
I patrz, ustawiamy się mniej więcej tak, nie? Chodź.
No.
Nie dajemy kontaktu, nie mów nic po prostu i stój obok mnie, tak żeby jak policja wjedzie, to ciebie nie widziała, tylko jak dopiero wyjdzie tutaj, ja będę strzelać z tasera, a ty zabijaj.
Mhm.
Nie, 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 bo teraz ci widzą, nie? Jak oni wejdą, to ciebie będą widzieć, jak wjadą. A tak to jak... Ustaw się jak ja. Jak ja się ustaw. Czyli gdzieś tutaj przy mnie, nie? Nawet tak możesz, coś takiego. Wjeżdżają, wjeżdżają, będzie wojna, będzie bitka, będzie bitka. Uważaj, uważaj. Tejsuję, tejsuję, strzelaj.
Wow.
One down, one down. Zabijaj tego, dobijaj, dobijaj go.
Nie chcieliśmy, nie chcieliśmy. Dobij tego drugiego, dobij tego. Sorry, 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 sorry. A. Kurwa, co wy robicie, chłopaki?
Co wy robicie, chłopaki?
Wbita to była. Dobra, wynoś ich ze sklepu, wynoś ich ze sklepu.
Masz kajdanki?
Wynoś ich. O, jeden już wyparowali, wyparowali.
Wyparowali.
Dobra, kurwa, robimy napad, kończymy i chuj. Ty, oni przyszukują się. Gdybyśmy takich poddali? Znaczy, czekaj, ja musiałbym sam. Dwóch jest tylko. Dwóch jest. Nie, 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 nie.
Strzelać ich?
Nie, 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 nie. Stój, stój, stój. Napad jest ważniejszy niż oni. Jeden odjeżdża. Kurwa, wszyscy PD rozjebani, wszyscy policjanci rozjebani. O kurwa, zauważyli mnie, spierdalaj, spierdalaj! Pozycja, taktyka, defensywa. <laughs> Chcieliśmy was na napad na zakładnika, no to kurwa. Ty, strzelał się ktoś z kimś. Uciekaj, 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 policjanta położyli. Tak. Wchodzi, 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 kto? A nie? Wchodzi, wchodzi, wchodzi! Pomocy.
Halo? Halo?
Podaj się! Aha.
Dobra, 25 sekund, jeszcze 20 sekund i koniec napadu.
Ty, co się stało z moim menu? Wszystko się zjebało tak jakby. Menu mi się wyłączyło, jaka faza?
8 sekund. GG. Wygraliśmy.
<laughs> No nie wygraliśmy, bo nas zabił ktoś.
No tak, ale mamy pieniądze.
Stary, menu mi się zepsuło! I to dosłownie.